Unia Europejska pozostaje jednym z głównych graczy na scenie globalnej, to poza dyskusją, ale jednocześnie zbiorowo znaczymy coraz mniej i jest to proces, który będzie się nieuchronnie pogłębiał, dlatego że szereg innych głównych, powiedziałbym, aktorów na scenie globalnej rozwija się szybciej, nadgania zaległości i zapóźnienia, tak jak to ma miejsce w przypadku choćby Indii, czy Indonezji, czy Brazylii. W związku z tym my i ludnościowo, jeśli idzie o nasz udział w produkcie globalnym wytwarzanym przez świat, i jeśli idzie o nasz udział w handlu międzynarodowym, nasz udział w inwestycjach międzynarodowych, jakiego wskaźnika się weźmie pod uwagę, wszędzie jedziemy w dół, <laughs> zamiast wdrapywać się w górę. Nie należy się tym przejmować nadmiernie, ani martwić, że znikniemy ze sceny, bo nie znikniemy, natomiast musimy po prostu godzić się z tym, że świat zmienia się i to niekoniecznie korzystnie, że rządzi nim coraz bardziej siła, a coraz mniej niestety to, co nam bardzo odpowiadało przez lata, czyli rządy prawa i uzgodnienia międzynarodowe, których wszyscy przestrzegają, do tego się musimy dostosowywać. W tym sensie jest nam trudniej, a nie łatwiej. No i relacje nasze ze Stanami Zjednoczonymi po 20 stycznia tego roku są tego jednym z przejawów, jednym z dowodów na to, o czym mówię. Nie będzie nam łatwo z Amerykanami również w przyszłości. Przejściowo osiągnęliśmy relatywnie korzystne, albo odpowiem inaczej, mogło być gorzej, jeśli idzie o zawartość ramowego porozumienia handlowego, jakie osiągnęliśmy ze Stanami Zjednoczonymi, ale to nie jest koniec drogi. To trzeba przekuć na szczegóły, a one są najtrudniejsze. To niekoniecznie jest coś stabilnego i produkt, na którym mogą polegać wszyscy potencjalni inwestorzy i ci, którzy chcą handlować ze Stanami Zjednoczonymi. Innymi słowy, towarzyszy nam nadal niepewność i nie można wykluczyć, że to, co się udało osiągnąć w sierpniu tego roku, za 3 miesiące okaże się być pełne dziur jak ser szwajcarski. Nie chciałbym krakać nadmiernie, ale to jest, no cóż, sytuacja, w której musimy zbiorowo zacieśnić własne szeregi i robić więcej wspólnie, uzgadniać wspólnie, działać jak jedna myśl, jedna ręka, jedna, powiedziałbym nawet pięść, tam gdzie trzeba, bo jeśli nie będziemy tego robić w ten sposób, to będą nas inni rozgrywać i będzie nam jeszcze trudniej.